Gość Radia Warszawa.
Dzisiaj wspomnienie świętego brata Alberta Chmielowskiego, który jest także patronem Caritas, a w studiu Radia Warszawa siostra Marta Bułgajewska, oligofrenopedagog, rewalidant w specjalnym ośrodku wychowawczym Caritas Diecezji Warszawsko-Praskiej. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Siostro, od odrobiny agresji powinnam zacząć tę rozmowę, choć mówimy o bracie Albercie Chmielowskim, ale zastanawiałam się, czy agresję i brata Alberta coś może łączyć. On na pewno spotkał się z tą agresją w czasie powstania.
Zdecydowanie tak. Nie jest mi może aż tak dobrze znany życiorys świętego brata Alberta. Niemniej jest dla mnie też bliską postacią jako święty.
Mhm.
Towarzyszył mi na pewnym etapie rozeznawania też mojego powołania, a obecnie wrócił <laughs> jako święty patron naszego diecezjalnego Caritas. Myślę, że święty brat Albert wielokrotnie stykał się z agresją także osób, do których szedł, aby im pomagać, ponieważ agresja jest często właśnie metodą ukrycia lęku, gniewu, frustracji, tego, z czym sobie nie możemy poradzić.
Mhm. Mhm.
Rodzi się właśnie z takich emocji, a brat Albert szedł do tych najuboższych. U brata Alberta widzę wiele takich <laughs> cech, które są mi bliskie i które dzisiaj też szczególnie mi towarzyszą.
Mhm. Mhm. Mhm.
Z jego charyzmatu takim najbliższym jest mi jego wyjście właśnie do ubogich, czyli ta miłość, którą okazywał ubogim. Bo mimo, tak jak tutaj pani wspomniała, tego, że na pewno wielokrotnie spotykał się z agresją także tych, do których wyciągał rękę, on zawsze powtarzał, że w nich jest Chrystus. Właśnie w tych najbardziej odrzuconych, najbardziej poza marginesem. Też szczególnie jest to dla mnie bliskie, ponieważ podobną postacią jest założyciel mojego zgromadzenia. I tak przygotowując się trochę do dzisiejszego dnia, zobaczyłam, jak bardzo oni są podobni. Obaj żyli w podobnym czasie. Obaj w podobny sposób odczytywali potrzeby czasów, bo szli do najuboższych, do tych właśnie odtrąconych, wyrzuconych poza nawias społeczeństwa. Także ich charyzmat, bo zarówno święty brat Albert, jak i święta Alojzy Orione, jako podstawę swojej posługi, no, uczynili, no, fundamentem, twierdzi, że fundamentem jest modlitwa. Brat Albert mówił, że Jaka modlitwa, taki cały dzień. Święty Alojzy Orione, że bez modlitwy nie dokonamy niczego, z modlitwą wszystko.
A no właśnie, siostro, bo ja nie wspomniałam, że siostra jest orionistką, a to bardzo ważny aspekt tej rozmowy. No to siostro, przechodzimy w takim razie do konkretów. No bo mam wrażenie, że ostatnio coraz częściej docierają do nas informacje, czy to o nastolatkach, którzy znęcają się nad swoimi rówieśnikami i często są to informacje dotyczące dziewczynek. Dziewczynek, które są w jakiejś grupie i na przykład znęcają się nad swoim kolegą z klasy. Mam wrażenie, że jest tak, że jakoś te zachowania agresywne chłopców łatwiej jest nam zrozumieć, a jeśli chodzi o dziewczynki, no to jakoś tak trudniej, może płeć tutaj nie ma takiego znaczenia, ale siostro, skąd to się bierze, że nastolatkowie czy dzieci też czasami w taki agresywny sposób atakują swoich rówieśników, czy też zbierają się w grupę, która prześladuje jedną osobę, nagrywają takie wydarzenia i potem wrzucają do internetu i jeszcze są z tego dumni. Jakie są źródła takich zachowań?
Nie da się jakoś jednoznacznie odpowiedzieć, co jest źródłem, bo źródłem tej agresji, aby zbadać źródło tej agresji, trzeba by znać kontekst danej rodziny, sytuacji dziecka czy młodego człowieka. Tak jak już wspomniałam na początku, agresja często rodzi się z frustracji. Czyli dziecko, które ma niskie poczucie własnej wartości, które z jakichś powodów, być może sytuacji rodzinnej, skrywa w sobie gniew lub ogromny strach, lęk i nie umie nazwać tych emocji, uzewnętrznia je poprzez agresję skierowaną na rówieśników, na przedmioty, także na siebie, stąd tak dużo też zachowań autoagresywnych już u dzieci młodszych, u młodzieży. Dość, znaczy nie umiem powiedzieć, jak często, tak, z tego powodu pojawia się agresja, ale jakby może też drugim aspektem, takim źródłem agresji może być konkretnie wychowanie w rodzinie. To znaczy, dziecko, które jest wychowywane w rodzinie, gdzie stawiane są mu bardzo wysokie wymagania i z tymi wymaganiami sobie nie może poradzić, też może odreagowywać to poprzez agresję.
Czyli to może być tak zwane dziecko z tak zwanego dobrego domu.
Oczywiście. Wszystko zależy od tego właśnie, w jaki sposób rodzice rozmawiają z dzieckiem, jak kształtują swoją relację z dzieckiem, czy od najmłodszych lat uczą nazywania emocji, ale też właśnie jak wygląda ta relacja w wieku późniejszym, tak? Czyli z jednej strony Mamy taki biegun właśnie tych rodziców kontrolujących, stawiających wysoko poprzeczkę. Tutaj może się rodzić agresja, ale też jakby drugi biegun, czyli tacy rodzice, którzy no, są ciągle w biegu, nie mają czasu dla dziecka, z różnych powodów, bo to nie musi być kwestia zaniedbania dziecka, tak? To może być kwestia po prostu finansowa, no, różne przyczyny danej rodzinie. Takie dziecko też może w pewnym momencie zauważyć, że zachowanie agresywne, czyli krzyk, wdawanie się w bójki, może być jedynym sposobem zwrócenia na siebie uwagi rodzica.
Chodzi o to, żeby zwrócić uwagę rodzica, ale zanim jeszcze zacznę pytać o te szczegóły, to chciałabym siostrę zapytać o to, bo sama mam taką refleksję, że może jest tak, że widzimy więcej tych zachowań agresywnych, które do nas docierają, czyli media o nich informują, bo dzisiaj komórkę ma każdy nastolatek czy każde dziecko i te nagrania krążą po sieci. Czy rzeczywiście ten poziom agresji wśród dzieci, wśród nastolatków siostra obserwuje na przestrzeni lat wzrasta, czy to, co widzimy w mediach, to jest efekt tylko tego, że sprzęt jest dostępny?
Wydaje mi się, że mimo wszystko ten poziom wzrasta, że jest znacznie wyższy niż był 20 lat temu, powiedzmy. Przyczyną tego może być też, no właśnie, ten stały dostęp do sieci. To, że dzieci, młodzież w sposób nieograniczony korzystają z zasobów internetu, w których, jak wiemy, mogą znaleźć wszystko. Więc także wzorce, którymi się kierują. No to też napędza mechanizm agresji, bo jeżeli widzą wzorce właśnie różnych tak zwanych patocelebrytów, <laughs> tak, jakich mamy dzisiaj, no to uważają, że to jest rozwiązanie, aby zabłysnąć, zaistnieć, pokazać się.
Rodzi się wiele pytań, ale chciałam na początku może przejść do tego, ta agresja, która czasami jest nawet obserwowana u bardzo małych dzieci. Dziecko dwuletnie, które podchodzi do swojego rodzica i no, wydaje się to takie niewinne dosyć, uderza go czy pięścią w nogę, czy w rękę, czy osobę bliską inną. Czy to już powinno budzić nasz niepokój? Czy to są te pierwsze przejawy późniejszych zachowań agresywnych?
Znaczy, wydaje mi się, że niepokoju budzić nie powinno, ponieważ u takich dzieci dwu-, trzyletnich to jest taki naturalny etap rozwoju, czyli tak zwany bunt dwulatka, bunt trzylatka. Dziecko bada swoje granice, bada granice dorosłego, sprawdza, na ile może sobie pozwolić, które zachowania będą akceptowalne, które nie. Tu jest ogromna rola rodzica, aby potrafić tą granicę postawić, czyli dać jasny komunikat. Nie, tak nie wolno. Nie, tego nie robimy. Twoje zachowanie sprawiło mi ból. Komunikaty powinny być proste, tak? Ponieważ dziecko nie robi tego z zamysłem, aby skrzywdzić dorosłego, bo to nie jest jeszcze ten etap rozwoju, ale po to, aby właśnie sprawdzić, gdzie jest jego granica, a gdzie granica osoby dorosłej.
Siostro, no i przechodzimy do trochę dalszych etapów, tak oczywiście w skrócie dzisiaj, ale szkoła podstawowa i może liceum bywa tak, że rodzice są zszokowani informacją, którą dostają czy od dyrekcji, czy od wychowawcy swojego dziecka. Pani dziecko brało udział w bójce. Pana dziecko jest agresorem i maltretuje czy terroryzuje innych uczniów, a w domu wydaje się, że wszystko jest w porządku. I co wtedy? Co zrobić, jak moje dziecko było uczestnikiem no na przykład czy szkolnej bójki, chociaż to może być co inna sytuacja niż sytuacja, kiedy jest członkiem jakiejś grupy w szkole, która znęca się nad jednym z uczniów.
Co robić? Po pierwsze rozmawiać <laughs> z dzieckiem.
Mhm.
Poprosić, aby opisało nam tą sytuację, o to, co się zdarzyło w szkole. Bo może się okazać, że była jakaś konkretna przyczyna takiego zachowania dziecka, że jest to zachowanie jakieś jednorazowe.
Mhm.
Być może dziecko próbowało się bronić, postawić właśnie swoje granice.
Mhm.
Ale to nam się wszystko <laughs> sprowadza do kwestii relacji z dzieckiem, tak?
Mhm.
Czyli tego, na ile rozmawiamy, na ile znamy swoje dziecko, na ile jesteśmy dla niego autorytetem, na ile potrafimy przekazać mu też te prawidłowe wzorce, to aby dziecko chciało z nami rozmawiać.
Mhm.
Więc na pewno pierwszy punkt: rozmawiać. Jeżeli te zachowania się powtarzają, jeżeli rodzic zaczyna się niepokoić, no zawsze można skonsultować się z jakimś specjalistą, tak?
Mhm.
Opisać swój niepokój, to co nas martwi, opisać te zachowania.
Mhm.
Nie trzeba tu koniecznie tak stawić się na przykład z dzieckiem do psychologa. Można samemu się umówić na takie spotkanie. Na pewno jeżeli sytuacje powtarzają się w szkole, warto zacząć od szkoły, czyli spotkać się właśnie ze specjalistami w szkole i szukać tej pomocy, jeżeli uważamy, że jest coś, co nas niepokoi.
Mhm. Mhm.
Ale zaczynajmy od relacji z dzieckiem, od rozmowy z nim. Jeżeli jesteśmy zaniepokojeni, szukajmy też pomocy specjalisty.
Siostra mówi o rozmowie, ale jak dzieje się już tak coś tak dużego, jak to, że dzwoni czy wychowawca, czy dyrektor, to i rodzic zaczyna być sam zdenerwowany i wyobrażam sobie, że też chce jak najszybciej to dziecko uciszyć, przywrócić do porządku. Jak zareagować na tę agresję? Jak powinien rodzic się przygotować też do takiej rozmowy z dzieckiem? Jaki trzeba mieć ten wewnętrzny swój stan psychiczny, żeby ta rozmowa nie doprowadziła do eskalacji?
Zdecydowanie z doświadczenia, bo wielokrotnie mam do czynienia z dziećmi agresywnymi czy młodzieżą, która też przejawia objawy agresji, przejawy agresji. Wiem, że podstawą jest to, by nie reagować agresją na agresję.
Mhm.
Czyli nigdy do dziecka, które krzyczy, szarpie się z nami, czy chce nas bić, bo mogą się <laughs> zdarzyć takie sytuacje, no nie wychodźmy z podniesionym głosem, bo to, co na pewno słyszymy wielokrotnie, agresja rodzi agresję.
Mhm.
Ważne jest, czy właśnie ten spokojny ton głosu, co wiem, że jest bardzo trudne, ale to pomaga. Właśnie zwłaszcza w takich sytuacjach, kiedy dziecko, tak potocznie mówimy, jest nakręcone, czyli krzyczy, używa może wulgaryzmów, czy właśnie próbuje stosować przemoc fizyczną. Oczywiście mówimy tu o sytuacji, kiedy jesteśmy w stanie w sposób bezpieczny z tym dzieckiem rozmawiać, bo jeżeli jest to nastolatek, który jest być może silniejszy od nas, to też kwestia naszego bezpieczeństwa jest ważna, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli to, aby no po pierwsze dać taką przestrzeń, żeby on się wyciszył, ale to, od czego zaczęłam, czyli nigdy nie reagować agresją na agresję, bo to zdecydowanie nie pomaga.
Mhm. A jeżeli mamy do czynienia, siostra mówi, nastolatek, no to dbamy o swoje bezpieczeństwo, tak?
Również tak, to jest bardzo ważne.
Ale jeżeli mamy do czynienia z mniejszym dzieckiem, też zdarzało mi się widzieć takie sytuacje, że takie dziecko, no powiedzmy 7-8-latek i bije swojego rodzica pięściami, pozwalać mu na to, czy w jakiś sposób to zachowanie spróbować zahamować i jeśli zahamować, dzieje się to w przestrzeni publicznej, to jak to zrobić, żeby to było bez szkód, nie wiem, czy się tak da, ale żeby zminimalizować te szkody i dla dziecka, i dla siebie.
Na pewno można spróbować właśnie, czy delikatnie złapać dziecko za ręce, tak aby nie robiło krzywdy czy sobie, czy nie próbowało robić drugiej osobie. Spróbować je przytulić, pokazać, że jesteśmy z nim w tej sytuacji dla niego trudnej, w jego gniewie, frustracji, tym, co się zrodziło.
Mhm.
To już może pomóc, tak?
Mhm.
Ponieważ dziecko, widząc, że rodzic nie chce skrzywdzić go w żaden sposób, ale pokazuje, że jest z nim w tej właśnie sytuacji, w jego emocjach, że akceptuje jego emocje, chociaż pokazane w sposób nieakceptowalny społecznie, bo o takiej sytuacji rozmawiamy, myślę, że może być już takim dość istotnym sposobem na to, aby dziecko wyciszyć.
Mhm. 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 Siostro, a na sam koniec naszej rozmowy, czy duże miasto, bo dzisiaj spotykamy się w Warszawie i siostra też pracuje tutaj na terenie diecezji warszawsko-praskiej, ale spotyka się na pewno też z dziećmi, które chodzą do placówek w dużych miast. Czy jest tak, że duże miasto może generować więcej takich sytuacji agresywnych ze względu na większą anonimowość chociażby, czy przeprowadzka do mniejszego miasta I ta mniejsza społeczność mogłaby być jakimś lekiem na to, żeby tę agresję ograniczyć? Czy to ma w ogóle jakiś związek, zdaniem siostry?
Wydaje mi się, że trudno to określić, bo to wszystko zależy od tego właśnie, co jest źródłem agresji u dziecka, tak?
Mhm. Mhm.
Jeżeli źródłem jest grupa rówieśnicza, której dziecko chce zaimponować poprzez swoje zachowania, no to zmiana środowiska jest dobrym pomysłem.
Czyli zabieramy dziecko ze szkoły na przykład.
Tak, no ale to nie musi być koniecznie zmiana <laughs> miasta i tak dalej.
Mhm. Oczywiście.
Wszystko zależy też od tego, na ile eskalują te zachowania, na ile one są trudne, na ile już wyczerpaliśmy inne możliwości pracy z dzieckiem. Ale no, zaczynamy zawsze od tych no, pierwszych etapów, tak, czyli właśnie próby rozmowy, dojścia do przyczyn tej agresji, współpracy ze specjalistami w danej szkole, czy innymi specjalistami, których szkoła może nam polecić. No w niektórych sytuacjach może być to rozwiązaniem.
Bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę. No i na sam koniec przypomnijmy naszym słuchaczom, że wszystko zaczyna się od relacji. Bez dobrej relacji nie unikniemy zachowań agresywnych. Bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Zachęcamy też Państwa, jeżeli mają Państwo taki problem, żeby zgłaszać się do specjalistów, żeby nie czekać, bo problem sam się nie rozwiąże.
I zdecydowanie poświęcać czas <laughs> dziecku, bo to jest podstawa.
Czas, czas, czas. A przed nami...
I miłość, tak jak mówił święty brat Albert.
A no właśnie. A przed nami wakacje, czyli może ten moment, kiedy dzieci będą miały trochę więcej czasu, no i rodzice z dziećmi podczas wypoczynku letniego może też dbajmy o to, to najważniejsze. Siostra Marta Bułgajewska, orionistka, oligofrenopedagog i rewalidant w specjalnym ośrodku wychowawczym Caritas Diecezji Warszawsko-Praskiej była dzisiaj w studiu Radia Warszawa. Bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę, dziękuję za siostry pracę.
<laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.
Święty bracie Albercie, módl się za nami.
Módl się za nami.
Bardzo dziękuję, do usłyszenia.
Do usłyszenia.